Mamy drugą część meczu, kochani, już jesteśmy po wymianie, dwanaście minut do końca. Stan meczu jest jeden jeden. No, liczymy, że chłopaki coś tu powalczą. Jest Gutka zmiana, Gutka skład. Spróbuj dorzucić. Rzuć! Rzuć, patrz, szeroko, szeroko, patrz, patrz, patrz! Szkoda. Patrz! Ekstra! Znowu piękna piła, znowu ładna asysta. Aj, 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 znowu piękna akcja, słuchaj, no pięknie. Dzisiaj Gucio, słuchajcie, ładne piłeczki rozdaje, muszę przyznać. Nie każdą się udaje skończyć, no ale taka jest niestety piła. Natomiast teraz troszkę za lekko to było. Słuchajcie, mamcia chyba cała ciekawa, jak nam idzie, także tylko króciutko odbiorę, powiem, żeby dzwoniła za moment. Dobra. Chyba za dużo. Daj! Aj! To było do przyjęcia. Był czas, kochani, przyjąć. Szkoda. Szkoda, mieliśmy fajną piłeczkę, to powinniśmy teraz już, kochani, prowadzić. Nie pchaj, nie pchaj! Ale, kochani, szkoda. Fajna akcja była. Goń, goń, Kubak, zamykaj Gutek mu! Zamykaj Gutek mu! Daj! Za długo! Ale piła znowu. Daj! Kończ! Skończ! Czemuś nie sklepał z powrotem, chłopak? Jakbyś sklepał, byłaby brama! Szkoda, że nie sklepałeś, byście do pustaka wzeszli. Sklep!
Ale szkoda, kochani, naprawdę. To tej akcji to mi jest bardzo szkoda, bo to była akcja bramkowa. Szkoda, że nie sklepał. Zamykaj mu! Gucio, pomagaj, do końca idź! Dobra próba była. Dobra próba była, ale brakuje mi tej bramki. Mamy wymianę, kochani. Walczymy, kochani. Chłopaki jeszcze, myślę, dostaną szansę powrotu. Jest! Nie ma! Nie ma bramki, kochani. siedem pięćdziesiąt do końca. No emocjonujący to pojedynek. Chłopcy jedni i drudzy walczą, kochani, o swoje pierwsze punkty w dzisiejszym turnieju. Także uwaga. No mnie tam w jednej akcji brakło z kolegą wymiany piłki końcowej. Mielibyśmy bramkę na sto procent. Kolega przy, przyatakował bramkarza, troszkę niepotrzebnie. Ale Gucio też miał swoją sytuację, kiedy próbował z pierwszej bić, a nie przyjmował. Także cały czas jeszcze mecz jest otwarty, cały czas jest jeden jeden. Przypominam, jesteśmy w Politechnice Opolskiej. E, gramy, kochani, e, Odra Opole Cup. E, turniej halowy z udziałem właśnie Polonii, G K S-u Katowice, Polonii Bytom, G K S-u Katowice. E, znowu brak. Szkoda, że tam pod bramką się chłopcy w ogóle nie widzą. E, Polonii Bytom, G K S-u Katowice, e, gospodarza. Oj, oj, oj. A teraz szczęśliwa interwencja, kochani. Ale, ale bramkę chłopak wrzucił na dwa jeden. Taka bramka. Bramkarz wyszedł nam daleko, dostał kołnierz. sześć minut do końca meczu, kochani, i znowu <laughs> jesteśmy do tyłu. Znowu jesteśmy do tyłu. Jedziemy. Zagraj, zagraj.
Do meczu przygotowują się drużyny Odry Opole i Skry Częstochowa.
No może chłopcom uda się, kochani, jakby odrobić wynik, dlatego że tak niefortunnie na ich czwórce e, odjeżdża nam. Przypominam, że na Widzewie też nam się nie udało.
Szkoda. pięć trzydzieści do końca, kochani, do odrobienia bramka. No, nasz bramkarz nie ma najwyższych warunków fizycznych, kochani, ale dzisiaj wszystkie pięć bramek, które wpadły, wpadły z połowy albo troszkę sprzed, także ee, wykorzystuje przeciwnik bezlitośnie, słuchajcie, <laughs> wzrost naszego bramkarza. Dobra. trzy czterdzieści do końca, kochani. Grzeje się jeszcze ławka. E, nie wiem, czy jeszcze trener przewidział jakąś zmianę, czy wierzy tej czwórce. Jest, kochani. Jakby usłyszał moje słowa, słuchajcie, mamy wyrównany stan meczu. No i teraz, czy naszej czwórce uda się przesądzić yy, o losach spotkania. Czas zatrzymujemy. Mamy tutaj, kochani, yy, gdzieś dostaliśmy chyba piłką w twarz. Gutek, Gutek! Trzy minuty. Dobra, brawo. Graj, Biali, graj! Graj! Graj, patrz, patrz, patrz! Nie! Za pole karne!
Idealnie trafiona do drzwi. Kochani, dwa dwa, dwa dwadzieścia siedem. No ten remis nam nic dobrego nie wróży. Idźcie! Ale bramkarz to wyjął z okna, ja się kręcę. Graj, graj! Nie. Super piła! Gutek, ale leć do końca, za nią leć do końca! Zamykaj mu na lewej! Out. Graj szybko, Marcel, graj, patrz, dwóch na jeden jest. Zgraj, zgraj, zgraj!
Mecz rocznicy Polonia Bytom Zagłębie Lubin, a przypomnę wyjście zespołu
Zamykaj, Gutek, zamykaj! Daj jeszcze raz! Kuba, daj coś czasami, daj coś czasami, Kubuś! Biały! Biały wypchał! Bia... Poszła! Graj! Graj! Daj, daj, daj Gutkowi! O, ale to znak ten bramkarz to wyjął, ludzie! trzydzieści siedem sekund. Daj jeszcze raz Gutka! Daj jeszcze raz Gutka! Oj, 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 oj. Dobra, kochani, mamy jeden jeden, przepraszam, mamy dwa dwa. Chyba. Nie. Z syreną wpada trzy dwa. Ja pierdzielę. Ale meczyk. Ja pierdzielę, no. Masakra. Niesamowite, słuchajcie. Niesamowite. No nic, do zobaczenia w kolejnym meczu.